Witam wszystkich widzów. Tak jak obiecałem w niedawnym poście, wstawiam Wam właśnie urywki z mojego udziału w programie Polacy za granicą. No i w pierwszej odsłonie będziecie mogli zobaczyć fragment, gdzie bawimy się z grupą znajomych, ale główną bohaterką akurat tego kawałka będzie moja przyjaciółka Marta. No i co, nie zwlekając, zapraszam do oglądania.
Marta, ile ludzi?
Przyprowadziłam cię do centrum Porto Vecchio.
Mhm.
To jest mój bar.
Aha, ulubiony?
Najlepszy na świecie. Tu zawsze się bawimy, tu zawsze tańczymy i tu poznasz moich przyjaciół.
Chodźmy.
Chodźmy. Roxana, moja najlepsza przyjaciółka. Kasia, guwernantka mojej firmy. Mój mąż Erik. Marcin, bohater, którego poznacie. Ellen, Cyril, Mikaela, Kasia, Marcin, Dominika, Olga.
Miło was wszystkich poznać, moi drodzy. Cześć!
I love you, baby.
Ojejku, Marta! Masz wspaniałego męża.
Wiem, uwielbiam go!
Marta, dwa pytania na koniec naszego dzisiejszego spotkania. Czego z Polski brakuje ci najbardziej?
Ogórków kiszonych.
Naprawdę tylko tego?
Tylko tego.
A czy chciałabyś kiedyś wrócić razem z mężem do Polski na stałe?
Myślę, że brakowałoby mi słońca korsykańskiego tak bardzo, że nie mogłabym tego przeżyć.
Czyli zostajecie tutaj.
Zostajemy tutaj na zawsze.
To dużo szczęścia wam życzymy.
Dziękujemy.
Do zobaczenia, dzięki, pa!
Proszę nie śmiejcie się, jeśli wypadłem komicznie, ale impreza dnia poprzedniego i ogólnie stres były wynikiem kilku gaf i przejęzyczeń, które być może tylko ja widzę. Mam nadzieję.
W centrum Porto Vecchio na Korsyce spotykamy się z Marcinem. Cześć Marcin, witaj.
Witam.
Skąd z Polski pochodzisz?
Pochodzę z Konina z Wielkopolski.
Czym tam się zajmowałeś?
I, imałem się różnych zajęć, ale zawsze mnie korciło, żeby wyjeżdżać za granicę.
I tak trafiłeś na Korsykę?
Dokładnie, tak trafiłem tutaj na Korsykę dzięki zaproszeniu mojej koleżanki.
Jak długo tutaj jesteś?
Jestem już siódmy rok.
Czym się zajmujesz?
Jestem technik, technikiem na rezydencji turystycznej.
Marcin, dlaczego akurat w tym miejscu chciałeś się dziś ze mną spotkać?
Chciałem wam pokazać moje miasto, w którym mieszkam, w którym pracuję i żyję na co dzień.
Jak duże jest Porto Vecchio?
Porto Vecchio jest nie dość dużym miastem, dziesięć tysięcy mieszkańców, ale w sezonie letnim, w sierpniu przewija się tutaj dwa miliony turystów.
Kiedy wylądowałeś na Korsyce, to jakie było twoje pierwsze wrażenie?
Widziałem szalejące fale, tuż nieopodal były góry, więc uzmysłowiłem sobie, że mam tutaj wszystko to, co kocham.
Mhm.
A czy ty korzystasz z tego, że masz morze, że masz góry?
Oczywiście, moją pasją są wycieczki górskie.
Mhm.
Staram się być chociaż raz w tygodniu na jakimś szlaku.
Mm.
Moim głównym celem jest tutaj przejście szlaku G R dwadzieścia, sto osiemdziesiąt kilometrów, naprawdę po zróżnicowanym terenie.
Wow. Czy bezpiecznie jest w tych lasach dla takiego e, piechura?
W okresie letnim, kiedy nie ma polowań, jest bezpiecznie. I kiedyś pamiętam też taką historię, chciałem zrobić wtedy szlak od morza do morza, od Porto Vecchio do Propriano przez góry i w połowie drogi usłyszałem tylko strzały i świst kul nad głową.
Aha.
Padałem jak w westernie, ale już bałem się odwrócić, bo nie wiedziałem, gdzie są myśliwi, czy z przodu, czy z tyłu, więc uwierz mi, biegłem z piętnastokilogramowym plecakiem pod górę.
Nie mów. Mhm.
Znajdujemy się tutaj w rezydencji turystycznej, gdzie mam przyjemność pracować.
Mhm.
Jestem tutaj technikiem. Tutaj należy do moich obowiązków zadbanie o porządek na basenie, przygotować wszystko pod klientów, sprawdzić, czy odpowiednia jest jakość wody.
Mhm.
No i jeśli nie, no to wtedy unormować wszystko.
I czym jeszcze się zajmujesz tutaj?
Zajmuję się kontrolą domków po wyjeździe klientów i wszelką naprawą jakichś drobnych usterek. Tak naprawdę do, do tych drobnych usterek używam multitola. To jest takie małe narzędzie.
Co to jest? A taki MacGyver.
Tak. I mam tutaj śrubokręt i drugie takie narzędzie, które biorę razem ze sobą, żeby po prostu nie brać jakiejś skrzynki narzędzi dużej i w zupełności one mi wystarczą tutaj do rozwiązywania wszelkich problemów na, na tej rezydencji.
Mhm. Jak wyglądają zarobki na takim stanowisku jak twoje?
Zarobki może nie są oszałamiające na ceny tutaj na Korsyce i tak dalej, ale to jest tysiąc osiemset euro i w, zupełni, w zupełności wystarczy mi na spokojny jak poziom życia.
Marcin, kazałeś mi szybko zatrzymać auto, bo mamy tutaj przechodnia na drodze.
E, tak, właśnie można takie atrakcje spotkać. Żółwi jest tutaj dość dużo. Na szczęście w porę zatrzymaliśmy samochód.
Czy w tutejszych zaroślach mogą czaić się na nas jakieś niebezpieczeństwa?
Mamy tutaj skorpiony. Nie są tak jadowite jak w Afryce.
Aha.
Mamy czerwone pająki wielkości dwóch do trzech milimetrów.
Mhm.
I jeżeli cię ugryzie taki pająk, no to wtedy musisz jechać, jechać do lekarza na to, po tak zwane antidotum.
A czy ty miałeś jakieś spotkanie z takimi stworzeniami?
Miałem spotkanie, ugryzło mnie coś kiedyś na wycieczce górskiej w kolano.
Mhm.
Pierwszej nocy gorączkowałem, przetrwałem jakoś do rana, no i wtedy mi powiedzieli, albo czerwony pająk, albo skorpion cię ugryzł, ale skoro przeżyłeś e, pierwszą noc, to już nic ci nie będzie, już jest po problemie.
Mhm. Tutaj mieszkasz, tak?
Tak, dokładnie w tym miejscu.
W tym zielonym tutaj zakątku?
Tak, za tym zielonym parawanem.
Wynajmujesz mieszkanie, czy kupiłeś?
Eee, jeszcze wynajmuję mieszkanie.
Jeszcze, czyli planujesz?
Planuję kupić tutaj mieszkanie i zostać tutaj na całe życie.
Uuu, no to dobra deklaracja. Czy ktoś w środku na nas czeka?
Tak, czeka moja narzeczona, Kasia.
O, a tę panią to już znam. Cześć Kasia, witaj, hej.
Cześć, cześć Kasia.
Poznałyśmy się już u Marty. Tak. <laughs> Jak to się stało, że wy się poznaliście? Tutaj? Na wyspie?
Poznaliśmy się w Polsce, pochodzimy z jednego miasta.
A ten przystojniak mały to jest kotek, kotka?
Yy, kot, Ali.
Jak się znalazł u was w domu?
Kolega z pracy od Marcina. Ja nie mówiłam dobrze po francusku, pokazywał mi zdjęcia i, i się mnie zapytał podobno, czy chce.
Mo-
<gasps> Naprawdę, Kasia?
Tak.
A Kasia powiedziała, ale piękny, oui, oui. No i na następny dzień zobaczyłem karton i mówi, to dla ciebie, dla Kasi. I został członkiem naszej rodziny.
Czyja to jest y, siłownia? Kto trenuje?
No ja troszeczkę staram się trenować, chociażby, żeby utrzymać formę na te wycieczki górskie.
Aha. Sąsiadka zagląda zainteresowana. Cześć, bonjour.
Kuku.
<laughs> Przepiękne, urokliwe miejsce.
Yy, tak, to jest akurat restauracja naszej znajomej Polki i jej męża Korsa.
O!
Bonjour.
Bonjour.
Ça va?
Bonjour, bonjour. Cześć, Kasia.
Maria Serena.
Maria, piękne imię. Czyli masz mamę Polkę i tatę Korsa, tak? W Polsce byłaś?
Tak, byłam.
A co ci się bardziej podoba, Polska czy, czy, czy Korsyka?
A tego nie, nie mogę
A. Przekaż mamie pozdrowienia od nas, dobrze? Jak ją zobaczysz. Dzięki wielkie. Miło było cię poznać.
<laughs> Dziękujemy.
Co mamy teraz tutaj na stole?
Antrykot w sosie pieprzowym.
Mhm.
Makaronik penne z, z owocami morza.
I tutaj poznaję łososia, krewetki, które uwielbiam. I co to za rybka?
Mhm. To jest rybka dorada.
Pięknie to wygląda. Bardzo dobry wybór. Dziękuję serdecznie. czternasta trzydzieści. Pustki.
Mieszkamy we Francji, są tutaj dwa serwisy. Jeden jest obiadowy w południe i drugi o dwudziestej, taki wieczorny, kolacja.
Czyli jak wcześniej nie zjedliśmy, no to między czternastą trzydzieści a siedemnastą w ogóle nie zjemy.
No ni- niestety, niestety już nie uda nam się tego zrobić.
Na Korsyce tak naprawdę w którą stronę nie popatrzysz, to są piękne widoki. Teraz gdzie mnie zabraliście?
Jesteśmy w miejscowości Bonifacio, położonym na skrajnym południu Korsyki. Jak widzicie, miasto położone jest na wapiennym klifie, skąd można podziwiać nieodległą Sardynię.
Mhm.
czterdzieści minut statkiem i jesteśmy.
Bardzo blisko. Zdarza wam się robić taki wypad na Sardynię?
Ja już byłem dwa razy. Razem wspólnie byliśmy tylko raz.
Okej. A jaka, która wyspa lepsza, Sardynia czy Korsyka?
Korsyka zdecydowanie.
Jednogłośnie. Czy bule to sport narodowy Korsów?
Sport narodowy Korsów, tak, jak i Francuzów również. Spotkać można tutaj i starych, i młodych ludzi grających, nie przejmujących się w ogóle otaczającymi ich turystami.
Mhm.
Można też spotkać właśnie wieczorami, jak grają sobie w karty, w remi pokera. Tak spędzają tutaj czas.
Czy Korsowie to zdrowi ludzie? Tak z natury, czy często chorują?
Raczej zdrowi, sprzyja temu tutaj klimat, jak i dieta śródziemnomorska.
Co z lekami? Czy leki są tutaj refundowane, czy musisz sam za nie płacić?
No i to jest to, co właśnie wprawiło mnie w wielki szok, kiedy poszedłem tutaj pierwszy raz do apteki, kiedy byłem chory, kiedy doszło do odebrania leków i do płacenia i pani do mnie mówi, że to jest za darmo. Torba była wielkości mniej więcej takiej i te wszystkie leki są tutaj za darmo dla ludzi, którzy pracują i są ubezpieczeni.
Na zakończenie jeszcze dwa pytania. Marcin, czego z Polski najbardziej ci brakuje?
Ogórków kiszonych.
<laughs> A tobie, Kasiu?
Rodziny i przyjaciół.
A czy chcielibyście wrócić do Polski na stałe?
Na tą chwilę nie.
Ja, jak już wcześniej wspomniałem, odnalazłem swoje miejsce na ziemi i chciałbym się tutaj zestarzeć.
O, no to tego wam życzę. Dużo szczęścia i żebyście spełniali swoje marzenia.
Pa, pa!
Pa!
Jeżeli sprawiłem, że film Ci się podobał lub uśmiałeś się do łez, to zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Hej!